Słuchajcie, coś nam załatwiło dwa kurczaki dzisiaj nad ranem. Znaleźliśmy normalnie dwa martwe, tutaj te młode nasze kurczaki leżały z rozłożonymi skrzydełkami. Nie wiemy w ogóle, prawdopodobnie szczur, bo czuć tutaj w ogóle od wczoraj taki zapach szczura specyficzny, jak wiecie, jak są w jakimś pomieszczeniu szczury, jak się znajdują, to ten mocz, który one wszędzie zostawiają, jest czuć. I tutaj od wczoraj rzeczywiście jest taki dziwny zapach czuć. Nie wiem, jak to jest możliwe, jak on tutaj wlazł ten szczur, bo wydawało mi się, że to jest w ogóle pomieszczenie pancerne pod tym względem, że tutaj nie ma prawa się nic dostać. No i stało się, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, którędy. Tu jest wszystko dopasowane do siebie. Nie ma żadnych takich większych szczelin, którymi szczur by mógł przejść. Musimy poodkręcać dzisiaj wszystkie te płyty dookoła i zobaczyć, czy tam nigdzie nie jest żadna dziura gryziona, czy w podłodze tam za tymi płytami gdzieś. No normalnie powiem wam, że takie coś jak się zobaczy z samego rana, to już się wszystkiego odechciewa. Normalnie to było widać, że te kurczaki były zagryzione, dlatego że one leżały, wiecie, z takimi rozłożonymi skrzydełkami w takiej dziwnej pozycji.